Cześć i czołem, Jan Piątkiewicz, witam Was dzisiaj znowu na kanale Dobre Rowery i zapraszam Was dzisiaj na spotkanie z kolejnym rowerem. I to takim rowerem, który myślę, że dla wielu osób może być interesujący, bo jak już zaczęliśmy kiedyś temat elektryków na kanale, to wiele osób pytało o takie trochę tańsze rowery elektryczne. No i dzisiaj jest taki rower, który bez wątpienia można nazwać trochę tańszym rowerem elektrycznym, bo Kross Hybrid 1.0 to elektryk fabrycznie, katalogowo za nieco ponad 5000 zł. No oczywiście może się to wydawać dużo, natomiast jak sobie popatrzycie na ceny fabrycznych elektryków, to jest to rower raczej z mocno niższej półki cenowej. Więc zobaczymy dzisiaj, co ma do zaoferowania. Kross Evado Hybrid 1.0, jak sama nazwa wskazuje, bazuje na modelach Evado, czyli bazuje na rowerach crossowych i to nam bardzo dużo mówi, jeżeli chodzi o zastosowanie tego roweru, no i do czego on ma nam służyć. No jest po prostu takim rowerem hybrydowym, crossowym do zastosowania na raczej chodnikach, ścieżkach rowerowych, asfaltach, szutrach, generalnie rzecz biorąc raczej ubitych nawierzchniach. Oczywiście da się nim też spokojnie pojeździć po lasach i po polnych ścieżkach, natomiast no nie traktujmy go jako roweru górskiego, bo tutaj różni się też geometrią, on ma być przede wszystkim komfortowy, mamy zasiadać za kierownicą w wyprostowany sposób. Widać tutaj już fabrycznie węższe opony, amortyzator o mniejszym skoku, no po prostu rower crossowy, czyli rower, który nie jest rowerem górskim, nie nadaje się do jazdy w trudnym terenie. Tak jak Wam mówiłem, bazuje na modelach Evado, z których od razu poznacie ramę, która wygląda po prostu jak rama z Evado, jest po prostu ramą z rowerów Evado, ponieważ ten model zarówno jeżeli chodzi o baterię, jak i silnik nie korzysta z żadnych opcji integracji. Mamy tutaj jednostkę napędową Bafanga o jakże ustawowej mocy 250 W i ta jednostka jest schowana w tylnej pieście. To jest w ogóle standard, jeżeli chodzi o tańsze modele elektryczne, czyli najczęściej jest tak, że w tych tańszych elektrykach silnik właśnie nie jest zintegrowany nigdzie z ramą, co podnosiłoby koszty, tylko jest schowany w okolicach tylnej piasty. I tak też jest w tym przypadku. Marka Bafang dość znana, paradoksalnie robiąca całkiem niezłe silniczki. Oczywiście tutaj zaraz ktoś na pewno powie, że jak tam niezłe, bo przecież można coś tam gdzieś tam kupić. Natomiast prawda jest taka, że jak na Chińczyka są to silniki, które pojawiają się w całkiem dużej ilości rowerów. Znam przypadek przynajmniej jednego roweru z Bafangiem eksploatowanego od dobrych 2 lat, który na razie nie klęka, więc nie jest to coś niesprawdzonego. Bafangi może to nie jest Yamaha, może to nie jest Bosch, może to nie jest Shimano Steps, ale są to też układy, które dają sobie radę. Mamy tutaj baterię, jak widzicie, która jest przyczepiona do ramy, no i zabiera nam tym samym miejsce na koszyk na bidon. Kross sobie z tym poradził w taki sposób, że przeniósł jedno mocowanie pod spód, natomiast z tego co widzę, jest to jedyne mocowanie do koszyka na bidon w tym rowerze, bo nie ma tutaj drugiego na rurze podsiodłowej, no i to jedno zostało zajęte przez baterię, ale miło, że ktoś w ogóle pomyślał i zrobił to mocowanie chociaż tutaj jedno. No bateria wizualnie dość duża, oczywiście można sobie ją odpiąć do ładowania, można ją też ładować na założoną, jak widzicie, tu jest port do ładowania, więc można to robić zarówno tutaj, jak i można to zrobić po demontażu. No i tym wszystkim jeszcze mamy jednostkę sterującą na kierownicy, która pozwala nam na zmianę trybów, pokazuje nam chociażby stopień naładowania baterii, pokazuje nam, w jakim jesteśmy trybie. No i jak widać, jest tutaj ikonka Bluetooth, czyli można sobie to połączyć z aplikacją i bardziej szczegółowo te dane podglądać jeszcze z poziomu na przykład telefonu komórkowego. Więc jak sobie na przykład założycie telefon komórkowy na kierownicę jakimś uchwytem i połączycie go Bluetoothem z tym systemem, to jeszcze jesteście w stanie więcej tych danych tutaj podejrzeć. Poza tym rower jest dość standardowym Evado, czyli jak mówiłem, jest to aluminiowa rama z wewnętrznym prowadzeniem przewodów, z mocowaniem na chociażby błotnik czy bagażnik, więc jakbyście chcieli z tego roweru zrobić na przykład taki rower do miasta albo trekkinga, to też da się to zrobić. No i pozostałe elementy tutaj tak naprawdę też jak z takiego trochę tańszego roweru crossowego, czyli mamy tutaj przednią przerzutkę Altus, mamy z tyłu Acerę. Co ciekawe, jest to korba z trzema blatami. Myślę, że w rowerze elektrycznym dość oryginalne rozwiązanie. No korba oczywiście bardzo prosta, natomiast jest to korba na trzy blaty, więc dość specyficzne rozwiązanie. No i z tyłu roweru znajdziemy jeszcze ciekawy patent, bo jak widzicie, mocowanie hamulca w tym rowerze nie jest takie jak w zwykłym Evado. Siłą rzeczy musi tak być, przez to, że mamy tutaj też jednostkę elektryczną, mamy ten silnik, no i to wszystko wygląda trochę inaczej niż w zwykłym Evado. Jest po prostu rozbudowane, bardziej wzmocnione, ale też widzę, że przez to nie ma tutaj żadnej zintegrowanego mocowania na podpórkę, chociaż nie, jest. Także o, widzicie, jest opcja założenia sobie zintegrowanej podpórki do tego roweru również. Hamulce w tym rowerze, no to nieśmiertelne naty, co do których no nie mam zbyt dobrego zdania, no ale cóż, gdzieś te oszczędności musiały się pojawić. Myślę, że osoby, które pracują w branży i miały coś wspólnego z pierwszymi dostawami crossów na natach, wiedzą, że z tymi hamulcami było sporo problemów. Podobno od końcówki zeszłego roku to już są poprawione hamulce i nie ma problemów chociażby z nieszczelnościami. Jak jest naprawdę, myślę, że warto to weryfikować. Manetki Alivio do tego wszystkiego. Kokpit też standardowy jak w modelach Evado. Mamy tutaj takie ergonomiczne chwyty kierownicy, natomiast one są bardzo twarde, czyli fakt, że tutaj jest takie ergonomiczne zgrubienie, no niewiele moim zdaniem pomaga, bo chwyty są, porównując z takimi dobrymi żelowymi chwytami, są po prostu dość twarde. Szerokie siodło dla Krossa, sygnowane przez Krossa, robione przez Selle Royal. No i oczywiście zwykła aluminiowa sztyca, tutaj nie ma amortyzowanej sztycy jak w niektórych rowerach crossowych czy trekkingowych. Idąc dalej, bardzo prosty model amortyzatora od SR Santor z Podstawowymi regulacjami, ale jednak jest już to jakaś blokada obsługiwana z pokrętła na koronie, więc przynajmniej ta opcja się znalazła. No i idąc dalej, koła również sygnowane przez Krossa z oponami też takimi typowo maratonowo-trekkingowymi, miejskimi, z odblaskowym paskiem z boku. No i na koniec standardowo rozmiar, plusy i minusy. To jest LK i rower jest dość sporawy, zwłaszcza z tak ustawionym mostkiem, ogólnie no, nawet wizualnie sprawia wrażenie dużego. I co by tu nie mówić, też chyba lepiej bym się czuł przy moim wzroście, czyli przy 1,78 m na MC w przypadku tego roweru. L-kę bym polecał raczej powyżej 1,80 m w takiej konfiguracji. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, cóż, dla mnie oczywiście plus jest taki, że dalej są producenci, którzy jednak rozwijają taki segment prostych rowerów elektrycznych za około 5000 zł. Ja wiem, cały czas wiem, że wszystko jest względne i dla wielu osób to jest duża kwota. Natomiast co by tu nie mówić, jest coraz więcej elektryków kosztujących kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych i tam ta rywalizacja jest największa. Natomiast ta rywalizacja wśród dużych producentów w segmencie rowerów za około 5000 złotych wcale nie jest taka specjalnie intensywna, więc dobrze, że Kross tutaj jeszcze broni i tego typu rowery pokazuje. Tak samo jeszcze w rowerach miejskich, na przykład Regranda możecie znaleźć takie trochę tańsze elektryki i bardzo dobrze, bo ja wiem, że można sobie kupić zestaw do konwersji od Chińczyka i wszystko robić samemu, ale ciągle to powtarzam, jest wiele osób, która nie chce się tak bawić, która chce kupić gotowy rower z normalną gwarancją polską, kupiony w sklepie, jako już gotowy zestaw. No i taki rower od Krossa istnieje. No minusy, tak jak mówiłem, hamulce, wolałbym, żeby to był jakiś podstawowy model, chociażby Shimano. Napęd jest bardzo podstawowy. Nie wiem, czy korba z trzema blatami to jest dobry pomysł w tego typu rowerze. W sensie uważam, że będzie to w ogóle niewykorzystywane, ale cóż, jest jak jest, więc tak naprawdę jeżeli koncepcja Wam pasuje, jeżeli tego typu rower po prostu koncepcyjnie jest dla Was ok, no to jest to coś, co na pewno weźmiecie pod uwagę. Oczywiście ma swoje wady, jest rowerem bardzo prostym, nie oferuje jakiegoś wybitnie dużego zasięgu, ani też poziomu integracji, więc chociażby ta bateria nam tutaj zabiera mocowanie na koszyk na bidon, ale cóż, jest, a to Wy sami finalnie możecie ocenić, czy jest też wart swojej ceny. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, hej!